Witam. F S O POLDEKCARO. Polonez został przestawiony, gdyż, y, będzie może w tym roku jeszcze rozpoczęty remont tego Poloneza. Progi, silnik, a i tych halogenów. I tych halogenów nie będę kupywać do niego. Sprzedam jego tak jak ja go kupiłem. Tylko sprawdzę, czy przewody, które, które tutaj są. E, raczej ich chyba nie ma. E, dodam te przewody. Sprawdzę na halogenie, bo mam takie z Mondeo jeden osiem T D. Sprawdzę na tych kablach, czy jest prąd. Oznaczę plus minus. Chyba każdy wie, yy, jakie oznaczenia są kolorowe. Czerwony plus, czarny minus. Albo brązowy minus. Wyremontowany zostanie. Zostanie yy, sprzedany. Yy, jaki samochód będzie jeszcze yy, kupiony? Może nie będę kupować samochodu. Kupię y, samochód. Nie wiem, czy Poloneza, czy jakiś inny samochód. I rozbiorę go na części. Będę handlował częściami. Będę sprzedawał różnym osobom. Jak się oczywiście uda ten handel tymi częściami. Ten samochód pochodzi z, tak dla przypomnienia, Tomaszów Lubelski.
Link do filmu Kupiłem trzeciego Poloneza Caro Plus będzie w opisie. Dodam chyba do niego jeszcze nawet opony nowe. I samochód y, będzie robić do widzenia z garażu. Ogólnie z garażu. Na razie. Cześć.